Witam Was serdecznie. Słuchajcie, miałem w ogóle nie nagrywać tego materiału, ale ostatnio na jeden z moich filmów jest jakiś atak dziwnych komentarzy. Jeżeli sobie odpalicie ostatni film xterra FS4.0, takie podsumowanie po 50 sztukach, ja tam wspomniałem o Xterrze FS3.9e, bo pytacie często też o ten Orbit. Raczej może nie często pytacie, ale pytacie po prostu. I mam jakąś dziwną falę komentarzy. One się tak naprawdę skumulowały bodajże we wtorek. Około chyba ich, nie wiem, 30 przez godzinę się pojawiło. Dziwna ogólnie rzecz. No i słuchajcie, między innymi na przykład taki komentarz, że widzę, że niezła walka Orbitreków, FS3.9 wygrywa tutaj tą wojnę, tak? I tutaj ja też tam odpisywałem i w pewnym momencie ta osoba mi odpisuje, bo pisze, że porównywała te orbitreki. Pytam się gdzie, no to mi napisała, że we Wrocławiu w siłowni City Fit. No to pozwoliłem sobie zadzwonić do siłowni City Fit we Wrocławiu i sprawdzono mi w jednym i w drugim klubie, że takich sprzętów nie ma. Mają tylko i wyłącznie Technogyma, Xterry żadnej nie ma. Następny, słuchajcie, taki dziwny komentarz, że ktoś sprawdzał te orbitreki w siłowni Core Fitness w Warszawie. No to też tam zadzwoniłem i powiedziano mi, że nie mają takich orbitreków u siebie. Dziwne, dla mnie to jest w ogóle straszne wprowadzanie klienta w błąd, oczernianie innego produktu. No, nie chcę tutaj używać jakichś wielkich słów, ale też nikogo nie oskarżam. Nie mówię, że to ta osoba czy tamta osoba. W Polsce dystrybucją Xterry FS3.9e zajmują się dwa sklepy. Jeden to jest bodajże AB Fitness, a drugi to jest sklep AXO. AB Fitness, słuchajcie, rozmawiałem ostatnio też z panią z tego sklepu, bardzo miła, pozdrawiam, i twierdzi, że oni tego orbitreka nie mają od roku, dopiero będą go mieli bodajże w wakacje. Także mówię, nikogo nie oskarżam, ale te komentarze są bardzo denerwujące. Ja ich też nie usuwam, żebyście zobaczyli sobie, jak to wszystko wygląda, bo pisane są one po prostu w taki sposób, że to albo jakiś bot, w ogóle te konta bardzo często YouTube'owe zakładane są miesiąc temu, ostatni dzisiaj Landrynek, który mi napisał komentarz, to w ogóle dzisiaj zostało konto założone na YouTubie, doktor Bińkowski, na przykład no taki komentarz: ja jestem doktorem medycyny i zdecydowanie polecam tylko i wyłącznie FS3.9e, dużo lepsza opcja niż kiepska 4.0.
Słuchajcie, tak jak mówię, nikogo nie oskarżam, nie usuwam tych komentarzy, bo jeżeli to są komentarze na zlecenie jakiegoś sklepu, no to kiepsko te komentarze wyglądają i uważam, że strzał w kolano tylko i wyłącznie dla tego sklepu. Co mam więcej powiedzieć? No nie chcę tutaj z nikim walczyć, nie chcę kupować tego Orbitreka, testować, chociaż powinienem tak zrobić, ale to jest takie wkładanie kija w mrowisko. Osoby inteligentne, takie jak wy, spokojnie odkryjecie, o co chodzi z tymi komentarzami, że one po prostu są... Nie będę już mówił jak pisane. Tak jak mówię, osoba inteligentna ewidentnie dostrzeże, że jest to sztuczny komentarz, nie wiem, pisany przez jakieś boty, ciężko mi powiedzieć. Zakładam, że pod tym filmem zaraz będzie znowu lawina tych komentarzy dziwnych. Też nie wszystkie te konta, nie mówię, że wszyscy pisali, bo tam były dwóch takich użytkowników aktywnych, ja ich po prostu zablokowałem. Te konta miały tam po parę lat, 3-4 lata chyba. 2, 3, chyba około 3 lat temu założone. No i też to strasznie nagabywały na jeden orbitrek, a o drugim mówiły, że jest dużo gorszy. I tam takie pojawiały się, wiecie, no dramat. Nie chce mi się w ogóle nawet już tego tłumaczyć. Chciałem tylko wam powiedzieć, żebyście na to zwrócili uwagę. Ja tego, tak jak mówię, nie usuwam, bo osoba inteligentna ewidentnie dostrzeże, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Nie wiem, jak dalej potoczą się losy tej wojny xterry FS3.9 i xterry FS4.0. Nie wiem, no powiem wam szczerze, że ja nie mam w tym tak naprawdę też żadnego interesu, bo ja nie sprzedaję ani jednego, ani drugiego, wypożyczam xterra 4.0, ale to jest, wiecie, bardzo wąskie grono, bo to jest tylko i wyłącznie Warszawa, a sprzedaż tych urządzeń, firmy, które sprzedają, sklepy, które sprzedają te urządzenia, to sprzedają na całą Polskę, także one sobie tutaj wojują cały kraj, a tak naprawdę dla mnie to jest obojętne, czy ktoś sprzeda ten, czy tamten orbitrek, tak naprawdę to, że nie wiem, no nie będę się tutaj w ogóle rozwijał w tym temacie. Chciałem tylko, żebyście zobaczyli, sami ocenili, możecie dać komentarz, jak to według Was wygląda. Przeczytajcie sobie też te komentarze, bo są po prostu czasami bardzo, bardzo śmieszne i tak jakby tłumaczone na jakimś translatorze, nie do końca zrozumiałe, nie do końca spójne. Tyle w tym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam i pozdrawiam jakiegoś tutaj mojego głównego hejtera, któremu się strasznie ten film nie spodobał. Do usłyszenia.